Dzień dobry wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie w towarzystwie mojej monstery, którą będziemy właśnie przesadzać, bo ona ma już według mnie trochę za małą doniczkę. Sporo liści teraz wypuszcza, ale te liście są dużo mniejsze niż te, które były wcześniej, które wypuściła nawet zimą, więc to skłoniło mnie właśnie do tego, żeby ją teraz przesadzić, bo wydaje mi się, że może to być przyczyna. I nie będę już czekała, aż ona te wszystkie liście rozwinie, bo chyba teraz akurat wypuszcza trzy nowe liście. Nie będę czekała, aż one się zupełnie rozwiną, tylko e, korzystając z okazji, że, że mam chwilę czasu, to e, biorę się za przesadzanie. Poprosiłam męża, żeby mi wytargał ją tutaj na taras i teraz będę szukała jakiejś większej doniczki, która będzie odpowiednia. E, Nie będzie mogła niestety zostać w tej osłonce, w której jest teraz, bo ta osłonka jest już na styk, więc coś tam pokombinuję, pozamieniam, żeby miało to ręce i nogi z jakimiś innymi koszami czy osłonkami, które mam w domu, żeby też nie stała w takiej brzydkiej, produkcyjnej doniczce. No i co? Zabieramy się za przesadzanie. Jeszcze tylko szybki rzut oka na to, jak wygląda ona teraz przed przesadzeniem. Jest wsparta na takim dosyć długim paliku. Tutaj jest kilka sadzonek tej monstery przywiązanych właśnie do, do tego palika i dużo liści bardzo opuściła teraz i nawet jak ją podleję, to te liście nie podnoszą się, więc wydaje mi się, że przesadzenie to jest dobry pomysł. Zobaczcie, tutaj rozwija nowego liścia, ale on też jest dosyć mały. Ja nawet patrzyłam, czy nie ma tutaj gdzieś wciornastków, bo czasem się tak zdarzało w tym sezonie letnim, że te wciornastki gdzieś się przyplątywały. Tutaj dopiero co rozwinęła tego, też takiego niedużego. Tu kolejny niedawno rozwinięty. No i tu idzie jakiś jeden taki, który jest większy i będzie miał więcej dziur i wcięć. Natomiast cała prezentuje się tak, dosyć pokaźna, już duża roślina. Niemniej trzeba ją w końcu przesadzić. Znalazłam jakąś taką czarną produkcyjną wielką donicę po jakimś krzaku pewnie. Umyłam ją na tyle, na ile to się dało. Jest większa od tej, w której rośnie teraz monstera, ale nie jakaś bardzo, bardzo duża, bo mogłam dać większą, miałam jeszcze większe. Wyłożyłam ją na dole gazą, dlatego że ta doniczka ma też dziurki tutaj po boku, tak jak możecie zobaczyć, i chciałam, żeby one też były przysłonięte, żeby tutaj podłoże mi się nie przesypywało, więc sobie muszę to jeszcze poprawić. No i co? Będzie leciał bigos. Będę wyjmować tego kolosa i jakoś przekładać tego podłoża, w którym ona rośnie. Ja obsypywać nie będę, bo ono jest, to jest moje podłoże, więc, więc niech sobie w nim siedzi. Tutaj tylko dam na, na spód bigos. No i dookoła tutaj po bokach będę musiała dokładnie obsypać bigosem, żeby nie potworzyły się jakieś takie puste przestrzenie.
Biorę się za przesadzanie, bo jest naprawdę gorąco i nie chcę też jej zaszkodzić, żeby długo tutaj na tym słońcu stała. No i dobra, chyba udało się ogarnąć. Monstera przesadzona do większej donicy. Tak jak widzieliście, potrzebowała już przesadzenia, ponieważ korzenie były już pozwijane na dole, wyszły z tamtej doniczki, pozwijały się na, na dnie osłonki. Na szczęście wszystkie zdrowe, białe, śliczne, więc wydaje mi się, że będzie ok, że ona teraz odżyje po tym przesadzeniu. Podwiązałam ją trochę też do palika. Te sadzonki, które zaczęły się tam od dołu rozrastać, poprzywiązywałam do tego palika, żeby tak smętnie nie wisiały. No i z tej strony prezentuje się całkiem, całkiem zacnie. Z drugiej jest trochę gorzej, bo, bo tam jest mniej tych liści, ale wiecie, ona też musi się teraz ułożyć z powrotem po swojemu do słońca i będzie ok. Zabieram ją z tego upału, bo jest naprawdę gorąco i nie chcę jej zaszkodzić.
Monstera przesadzona, a teraz wymyśliłam sobie, że jeszcze zabiorę się za tego staruszka, który tutaj od góry wygląda bardzo źle, bardzo źle. I nie wiem, co mu się podziało, ale ewidentnie wymaga, <laughs> żeby coś z nim zrobić. Tutaj te kuleczki też są już takie bardzo biedne. Jest ich dużo, tych pędów. Zobaczcie, wyglądał całkiem fajnie, a teraz coś tu się zrobiło niedobrego i będę chciała go wyjąć z tego podłoża, zmienić mu doniczkę, pookręcać te wszystkie, e, albo przynajmniej znaczną część tych pędów wokół doniczki, żeby one miały szansę się jeszcze ukorzenić od nowa. No i zobaczymy, co z tego będzie. Albo go uratuję, albo go nie uratuję. E, mam jeszcze jednego, tak jak wiecie, tego mniejszego, więc e, zobaczymy. Mam tu też dla niego taką osłonkę na nóżkach, w której on sobie będzie stał, bo wcześniej stała tutaj monstera Peru, ale ona strasznie się gibotała tutaj, więc pozamieniamy i to będzie teraz osłonka dla staruszka. Mam nadzieję, że fajnie mu się tutaj będzie rosło. Postawię go gdzieś bliziutko okna albo na parapecie i będę obserwowała, co z tego dalej będzie. I teraz podłożę. Tutaj, tak jak widzicie, mam swój bigos i do niego teraz pójdzie solidna dawka żwiru. I do takiego właśnie bardzo, bardzo luźnego podłoża będę tego starca przesadzać. Połowę doniczki, którą wybrałam, zasypię jeszcze samym żwirem, a od połowy dam temu mieszankę, ze względu na to, że chcę, żeby był bardzo dobry drenaż, a starzec ma płytki system korzeniowy, więc nie potrzebuje, żeby cała doniczka była wypełniona podłożem. Można zasypać połowę keramzytem bądź też właśnie żwirem. Ja akurat nie mam keramzytu, więc wypełnię ją do połowy żwirem i drugą połowę tym takim podłożem, powiedzmy ala do sukulentów. I tak to wygląda. Doniczka oczywiście kombinowana z uciętym rantem, bo nie mogłam znaleźć nic bardziej odpowiedniego, ale to nic nie szkodzi. Przesadzamy starca i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Starzec przesadzony, tak jak widzieliście, nie rozpieszczałam go, <laughs> poukładałam go tutaj na grubo, wszystkie te pędy zawinęłam, co zostało to zwisa. Posypałam to jeszcze tą całą mieszanką, żeby miało możliwość zapuszczenia tutaj korzeni, czepienia się czegoś. No i zobaczymy, czy wypuści, czy nie. Tak jak widzieliście, tych korzeni on wcale nie miał, to wszystko gdzieś tam zgniło, zasuszyło się, nie wiem, w każdym razie no na pewno nie przeżyłby, jakbym go zostawiła tak, jak był. Będę się też starała go zraszać tutaj od góry, żeby miał zawsze w miarę przynajmniej lekko wilgotne to podłoże, no bo mokre też nie może być, ale ono jest na tyle przepuszczalne, że wszystko od razu spada na dół, więc mam nadzieję, że, że ruszy, że te kuleczki się tutaj zaczną ukorzeniać, te pędy i że ruszą po prostu nowe przyrosty. A czy tak będzie, to zobaczymy. Dzień dobry, kilka dni później. Przychodzę w zasadzie tylko dograć pożegnanie, ale chcę Wam pokazać jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze ten przepiękny liścior, który tutaj się Rozwinął Paraiso. Zobaczcie, jaki jest pięknie wybarwiony. Już straciłam nadzieję, bo te poprzednie były w zasadzie zupełnie zielone. Jakieś tam delikatne przebarwienia. Tutaj prawie nic. A ten najnowszy, no nie powiem, piękny jest. Piękny jest ten liścior. Tutaj pod światło trochę może nie widać, ale on się jeszcze w sumie nie rozwinął tak do końca, bo jest jeszcze taki, wiecie, mięciutki, więc on jeszcze będzie tutaj nabierał mocy, ale już w tym momencie widać, że będzie przepiękny. A drugą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest nowa, w zasadzie nowa, stara roślina. Kto ogląda moje filmy od dłuższego czasu, ten na pewno pamięta, że miałam kiedyś takiego polisciasa w wersji X X L. On miał już, no myślę, że z półtora metra, jak nie więcej, ale niestety ta duża, duża roślina mi padła. I postanowiłam, że wrócę do niej, że kupię sobie nowy egzemplarz takiego malucha. Tamten też był uprawiany od takiego malucha i pięknie wyrósł, więc liczę, że tutaj też tak będzie, chociaż ten był mega przesuszony. Już go przesadziłam, bo bałam się, że może tam już nic nie ma do odratowania, ale korzenie w miarę, w miarę ładne miał. I nie powiem, liczę na to, że ten też mi tak pięknie wyrośnie jak tamten. Tutaj widzę jakieś e, trochę niepokojące te liście. Coś tu się działo, coś tu żerowało, nie mam pojęcia. Tak jak się przyglądałam, to nic tu nie ma, ale zobaczcie, takie jakieś dziwne ślady na tych liściach są, więc będę musiała jeszcze go poobserwować. I e, szczególnie będę zwracała właśnie na, uwagę na te nowe liście, jakie będą wychodziły, czy tutaj będą jakieś mm, oznaki znowu, że coś się dzieje, czy też nie. Pożyjemy, zobaczymy. Nie jest wymagający, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. A teraz się już z Wami żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was jak zwykle ciepło i do następnego. Cześć!